Halo, siema, dzień dobry, cześć i czołem YouTube, z tej strony Tilleruez. Witam Was po raz kolejny bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę inaczej, dzisiaj z przymrużeniem oka talia Peace Offering prowadzona przez Miss Bumbleflower. Group Hug, pierwszy od bardzo dawna, od dwa tysiące szesnastego, pamiętna talia Tinajosa i Kiro. Pamiętacie taką piękną talię? To źle, że ją pamiętacie, bo tak naprawdę to Kynaios i Tiro. Ja się przejęzyczyłem, ale zmieniłem to w mały test. Dobra, nieważne. Dobra, na temat Commandera. Miss Bumbleflower jeden pięć Vigilance cztery mana. Kiedykolwiek zagrywamy spell, wybrany przeciwnik drawuje kartę. Fatalnie. Idziemy dalej, może będzie lepiej. Połóżmy counterek jeden jeden na wybranego stworka. Tutaj mamy wybór, możemy dla przeciwnika, możemy raczej dla siebie, ok, jest trochę lepiej. I na koniec, jeżeli to jest... A, nie, jeszcze, <laughs> przepraszam, dostaję flying do końca tury. E, no, całkiem przydatne. E, jeśli to jest drugi raz, kiedy ta ability rezolwuje, dobieramy dwie karty. Tym razem my, tym razem nie musimy rozdawać nikomu innemu kart. No okej, fair. Można coś z tym zrobić. E, Josh Lee Kwai, mistrz value, mówi nam, żebyśmy dodali tutaj jak najwięcej cantripów. Również instant speed, ponieważ ability triggeruje w każdej turze i za podwójny czar, dwuczar, co turę będziemy mogli drawować, drawować razem z przeciwnikami. Będziemy dostawać swoje dwie karty, no i minimum te dwa countery, ale mm, czy to jest fajne? To może być ok. Mam dla was jednak inne spojrzenie na sprawę. No bo co jeśli talia ma ukrytego komandera? I nie jest nim oczywiście także lis, bo to byłoby zbyt proste i zbyt oczywiste. Myślę, że prawdziwą nazwą tej talii, o której nikt nie myślał w ten sposób, oprócz design teamu, jest ten jegomość. Pum, pum, cholera, to nie on. <laughs> Przewijmy, przewijmy taśmę. Triskaidekaphil nie jest naszym sekretnym komanderem, ale naszym sekretnym komanderem są alternatywne wincony, więc zostawmy to tak, jak jest. To już prawie trzecia minuta nagrania. Muszę się spieszyć. Mamy no maximum hand size, niezwykle potrzebne z nią w stole.
Na początku upkeepu, jeżeli mamy trzynaście, dokładnie trzynaście, liczba jego to trzynaście, nie mniej i nie więcej, wygrywamy grę. Wygrywamy grę, jest niesamowitym magnesem na removal. Zdarzało mi się to zagrywać w drugiej turze i był pierwszą rzeczą do odstrzału, co zawsze sprawiało, że szczerze robiłem wielkie oczy, ale okej, co kto woli. Dzięki temu mój króliczek pożyje dłużej. Bardzo fajna karta, nie jedyna. Jak to? Zdarzało się w przeszłości, że Wizardzi dawali nam alternatywne wincony do talii, ale tutaj jest ich aż trzy. Drugi z nich to Simic Ascendancy, Enchantment, bardzo dobrze znany i lubiany. Może nie przeze mnie, bo jest łatwy. Jest dużo łatwiejszy od tego. Ale nie możemy krytykować. Za trzy mana kładziemy jeden jeden counterka na stworę. E, kiedykolwiek kładziemy counterka na stworka pod naszą kontrolą, mm, to kładziemy tak dużo counterków Growth na Simic Ascendancy i na upkeepie, jeżeli mamy tych counterków zebrane dwadzieścia, wygrywamy też grę. Mm, Miss Bumbleflower jest tak hojna, tak dobrze radzi sobie, nawet w prekonie z rozdawaniem counterasków, że wystarczy jeden obrót, rundka po stole, e, kiedy zagracie i przelecicie po każdym graczu, to wracając do was w upkeepie, powinniście mieć to już zaliczone, więc wybierzcie tylko odpowiedni moment i macie to. I teraz wreszcie jest ta chwila, kiedy się już na pewno nie pomylę, bo sam układałem przecież te karty w odpowiedniej kolejności. Pod spodem jest nasz alternatywny commander, już wiecie, bo to jedyny trzeci alternatywny weekend Ben twenty Toad Toad, czy to się tak czyta, nie wiem, miałem sobie przygotować w przeglądarce tłumacza, żeby to dla mnie ładnie przeczytał, ale będziemy e, udawać, że to twenty Toad Toad. Znaczy no max hand size to dwadzieścia. Dziwnie. Dlaczego? Kiedykolwiek atakujemy dwoma lub więcej stworkami, kładziemy counterka na twenty Toad Toad i drawujemy kartę. Nit. Na koniec, kiedy twenty Toad Toad atakuje, wygrywasz grę, jeśli jest na nim dwadzieścia counterków lub jeśli masz dwadzieścia kart na ręce. A, to dlatego dwadzieścia max hand size, ok? To jest nasz szef. I ta talia ma swoją alternatywną nazwę jak wytresować żabę. Tresujemy tego skurczybyka bardzo szybko. Każdy counterek od Miss Bumbleflower zostanie mu przekazany. Każdy jeden spell zainwestowany w tego jegomościa Ale oczywiście nie polegamy na tym. Dużo łatwiej jest nabić te dwadzieścia kart na rękę z aż pięcioma, chcę powiedzieć pięcioma, ale kusi mnie, żeby powiedzieć sześć, sześć zniesień ograniczeń na hand size. Sześć kart pozwala nam mieć więcej niż e, siedem, z tym, że tutaj jest... A nie, tu jest nawet max. Ok, no max hand size, nie jakieś trzynaście. Ok, ok. Więc tutaj jest tylko specyficznie dwadzieścia, a cała reszta chyba daje po prostu no max hand size. Strasznie łatwo jest zachęcić ludzi do tego, żeby drawowali razem z nami karty. Strasznie łatwo jest poprosić kogoś, hej, dobierzemy sobie razem, ok, bądź moim przyjacielem. Kumulujemy to. Wystawiamy szybko żabkę. Znajdujemy przy okazji w talii Lightning Greaves. I mamy to. Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, mamy to. Żaba wchodzi jak w masło, ale żeby było jeszcze łatwiej, do pomocy jest też Forgotten Ancient. Forgotten Ancient, oczywiście znacie, to nie jest żadna nowa karta, tylko reprint zero trzy. Kiedy gracz kastuje spell, możemy położyć counterka na Forgotten Anciencie i na upkeepie możemy przenieść dowolną liczbę tych counterasków na inne rzeczy. Co robicie? Kurczę, kurczę, jeszcze nie wiecie, co robicie. Bierzecie te counterka. Counterka od razu bierzecie. To się triggeruje za każdego gracza, to się triggeruje też razem z wami, więc z początku to może być dość, dość, przepraszam, przerażające, kiedy Bumbleflower triggeruje i kładzie counterka sama z siebie. Wiemy na kogo, a potem, e, a potem on też mówi, że chce counterka i e, no, w waszej turze to jest trochę rzeczywiście niezręczne. Czemu zero trzy e, zamieniło się w dwadzieścia dwadzieścia trzy w, tylko w twojej turze? Ale uspokój się. Ale nie, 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 spokojnie, spokojnie. Będzie dobrze, on przeżyje. Już wam pokażę, jak się to robi. Już was nauczę, jak się rośnie Forgotten Ancienta. E, ktoś zagrywa spell, tak? Nie możecie za każdym razem mówić trigger, położę na nim counterka, ok? Czy ktoś ma jakąś odpowiedź? Już mogę to zrobić, tak? Ok, dziękuję. Trigger! E, chcesz zapłacić jeden? <laughs> Nie możesz. Counterek. Nie, nie, nie. Wy jesteście jak szef, tak? To się wam należy. Wasza charyzma musi wam, im pokazać, że, że te counterki tu już były. Oni zagrywają spell, wy nic nie mówicie. Wy po prostu sięgacie po kostkę, tak? Sięgacie i kładziecie. Nie, nie musicie oszukiwać, to się zbierze do dwudziestu. Easy. Kastują kolejny. Tak. Wszyscy słyszeli, wszyscy to widzą. Ruch jest bardzo wyraźny, zdecydowany. Ktoś kastuje znowu.
Ktoś strzelił counterspellem. Rozumiecie, o co chodzi? I to nie może być takie, że nic nie mówicie, tak? I że sobie tylko tutaj przekręcacie, on coś oszukuje. Wszyscy zwracają od razu uwagę. Ile tu było tych kanterków? Przed chwilą było pięć, ty przekręciłeś nagle na siedemnaście, coś jest nie halo. Wróć, policzmy to. Nie, oni go będą chcieli wtedy zastrzelić. Wy musicie ostentacyjnie podnieść tego kanterka z czwórkę na piątkę. Po prostu machnąć im wręcz przed oczami i położyć. Jak szef. Dochodzicie do swojego upkeepu. Macie ich X, Y, Z. Trigger. Teraz możecie się już pochwalić, bo wszystkie cieniasy zaspały. Mam trigger. Mogę przenieść wszystkie moje kantery. Kantery na żabę. Od razu idziecie w combat. Żaba w las. Epicki moment gracza. Tak wygrywa ten deck. Nie bawcie się w żadne Kalonian hydry, tak. I podwalanie waszych kanterków. Boże, ludzie, to jest group hug. To jest group hug, chcecie mordować ludzi? Przecież walczymy o pokój. Więc mamy pokój, ta żaba nawet nie musi wbić damage'a, rozumiecie? Ona musi tylko zaatakować, zaatakować. Więc nasz wysłannik, emisariusz dostaje swoje dwadzieścia i idzie po rozwiązanie konfliktu. Jest jeszcze parę sympatycznych kart, które chciałbym wspomnieć, bo to jest już dziesiąta minuta. Uff. Secret Rendezvous. Mm. Za sprawą Goldfishów ta karta została bardzo mocno wypromowana. No nie, ona oczywiście jest super w grze na czterech. Nie wiem, czy wierzycie Richardowi, czy nie. Ja uważam, że jak najbardziej ma rację. Rejcik się tu zgadza, trzyma na trzy karty i w białym. <laughs> Wow. A mało tego, wybieracie sobie osobę, która jest najbardziej z tyłu, albo kogoś, kto chce być waszym ziomkiem, dajecie tej osobie konkretnie dodatkowe trzy karty, więc efektywnie to jest sześć kart przeciwko waszemu przeciwnikowi, przeciwko jakiemuś archenemy, który chce się zaraz skombić. Genialne, ale wiecie, o co chodzi, tak? Przede wszystkim w tej karcie. To jest Secret Rendezvous, tak? Macie jakąś fajną koleżankę w swojej playgrupie. Macie kogoś, z kim chcielibyście się wybrać na sekretną schadzkę. Grajcie to. Perch Protection. Teferi's Protection. Nie, Perch Protection. Teferi's Protection na dopaku. sześć mana. Stwórz cztery ptaki. Tak świadomie minąłem ten tekst u góry. Eee, z flyingiem oczywiście, bo ptaki nie ma. To jest stwórz cztery pingwiny. Eee, jeżeli prezent był ofiarowany, mechanika setu, o której w ogóle nic nie powiem, bo heheszkujemy tutaj dzisiaj tylko.
E, to wszystkie nasze permanenty phase-outują do końca tury i nasze e, żyćko nie może się zmienić. Exilujemy Purge Protection. Nawet pod tym względem zgadza się z Teferi's Protection, że nie ma rekursji, musicie się tego pozbyć. Efekt jest ten sam, tylko że macie doklejone cztery ptaszydła i tą ekstra turę. Macie tą ekstra turę dla kogoś. Dajecie komuś możliwość przywalenia gościowi, którego nie lubicie w stole najbardziej, dwa razy. Ta karta to złoto. Jeżeli akurat nie wystarczyło wam damage'a, żeby wykończyć złośnika jedną rundkę, bonusowa runda. No, więcej takich rzeczy. Co za wspaniała zabawka. Kocham. Myślę, że będzie grane. Na pewno przeze mnie. Bloodroot Apothecary. I o tej karcie może mówi się więcej. W sumie dawno nie widziałem komanderowców. Przyznaję się bez bicia. Więc nie mam tak pewności. Ale Toxic dwa za trzy trzy. I kiedy wchodzi, dajemy wybranemu przeciwnikowi e, i sobie po treżurku, a potem, dopóki jest w stole, kiedykolwiek przeciwnik poświęca nam creature token, to dostaje dwa poisony. Sam, sam koncept włożenia poison counterów do group huga jest tak złowieszczy, że, że już samo to sprawia, że człowiek się uśmiecha mimowolnie, ale najwspanialszym momentem jest wyciągnięcie przez was tego słodkiego króliczka i pokazania go wszystkim. Popatrzcie na tę uroczą istotkę, ale wiesz co? To jest dla ciebie, ale wiesz co? Z drugiej strony masz, bierz. A, by the way, nie żyjesz. <laughs> Co to za połączenie? Ktoś, kto to wymyślił? Nie wiem, jest geniuszem komedii. E, Phyrexianie ukryci e, pod maleńkim koleżką z kijaszkiem. Złoto. A, <laughs> dziękuję Wizardzi. Natomiast to no pewnie grywalne, pewnie po prostu mocny efekt, bo blokujemy wszystkie te peski, treżury i których jest teraz już w połowie Commandera, połowa Commandera to treżury. I clue, i clue, i cokolwiek tam sobie jeszcze wymyślicie. Blood, tego pewnie nie ma za dużo. Całkiem solidne, coś, co może zablokować. Jak on się nazywa? Taki filthy casual, jak ja sobie nie przypomnę. Dockside Extortion.
Dockside Extortionist. <laughs> Przepraszam. Ostatnia karta, jeszcze dwie. Jeszcze dwie. Poukładałem je nawet w miarę w kolejności od e, e, zwykłych do moich ulubionych. I to jest top dwa, numer dwa. Mm, zaspoilerowałem. Octomancer. Gift an Octopus. Jak to? Octopus. Zazwyczaj jest e, card albo fish, ale octopus. Zagrywając możemy zdecydować, że e, przeciwnik stworzy osiem osiem octopusa. E, za pięć mana trzy trzy. No to co tu jest jeszcze wciśnięte? Na endstepie mm, tworzymy token kopię e, stworka, który wszedł w stół w tej turze. Na każdym endstepie. Target creature token. Enter the battlefield this turn. No wydechu jest tego pełno. Ale samo to, że my dajemy komuś i w endstepie <laughs> mamy, mamy razem wspólnie szesnaście szesnaście wygenerowane za pięć mana. No plus to trzy. No okej, okej. Okay. Może ważne, może nieważne. On raczej nikogo nie uderzy. Ale dwa oktopusy już chyba tak. Więc jest ten jeden wariat, którego bardzo nie lubicie. Jest ten kolega, który próbuje mu oddać przez całą grę. I nie dość, że pozwalacie mu na to, to jeszcze sami będziecie mieli wspaniałą możliwość. Kiedy taka ta talia jest dobra. Jak tu wiele jest innowacyjnych rozwiązań, które usprawniają pojedynkowanie się, no, wespół w zespół, nie wszystko solo. Commander to socjalny, piękny, społeczny format. Przywalmy razem. To jest już szesnasta minuta. Ja zmierzam do końca i moją ostatnią ulubioną rzeczą w tym prekonie jest kontra. Jest kontra. No to niezły ze mnie błazen, skoro zostawiłem sobie kartę tego typu na koniec, ale, ale naprawdę się wytłumaczę. Naprawdę się z tego wytłumaczę. Więc sam koncept counterspella jest w ogóle oczywiście złowieszczo zabawny, kiedy to nasze archenemy, kiedy ten Nemesis wyciąga swoją finalną kartę atutową, która ma przeważyć szalę zwycięstwa na jego stronę, a wy mówicie <laughs> no, <laughs> nope. To, to już samo w sobie oczywiście wielu się podoba. Ale to dzieli, tak? Mamy zwolenników takich rozwiązań i mamy wielkich przeciwników, którzy po prostu brzydzą się niebieskim za sam ten jego aspekt, za to, że ma taką możliwość. Zbyt efektywnie, zbyt brutalnie usunąć wszystko, zanim w ogóle dojdzie do miejsca. Ale teraz jest plot twist.
No bo co jeśli skontrujecie ten spell tak mocno, że kolega obok aż dobierze kartę? I tak właśnie opadnie ręka, która zobaczy, że zabiliście wszystko, wszelką nadzieję, a do tego <laughs> jeszcze ten ktoś obok dobrał kartę. Nie on, który został tak mocno pokrzywdzony, tylko ten, który zaraz się obróci do niego w prawo, dostał jeszcze kartę zupełnie za nic, zupełnie tylko za to, że posłuży jako kat. I tym optymistycznym akcentem zachęcam wszystkich do zakupienia tej wspaniałej talii. Polecam Wam też kanał Morigala. Dziękuję, że mogę tu uploadować swoje głupoty. Mam nadzieję na więcej. Zostawcie oczywiście lajka, jeżeli Wam się podobało. I do zobaczenia. A wyhaczcie jeszcze kod, bo na pewno gdzieś tam był. Bye!